Siemano, witam w drugiej wojnie z serwera Samos, tym razem Gildia GimnazjumS03 kontra Valiosa. Konkursowe PvP, konkursowa wojna. No to zaczynamy, nie będę przedstawiał składów, składy sobie zobaczycie podczas gildijnej wojny. Uha, powiem tak. Ja wiedziałem, że Gimnazjum S03, nazwa ich naprawdę zobowiązuje, ale dziś mogę z pełnym szacunkiem nazwać ich gimbazą taką, jak po prostu świat nie widział. Wiecie dlaczego? Obejrzałem dzisiaj ich dwie wojny, dwie też nagrałem. To jest pierwsza, druga będzie później pewnie jakoś w nocy, ale ewentualnie jutro rano. I powiem tak, trzymałem dranie tak w napięciu, że no to po prostu jest koszmar. Ale dobrze, to mnie się bardzo podoba. No jak widzicie tutaj, no, wynik z początku szedł no tak jakby równo. Niby Ebola top 1, tak. Zobaczymy w wojnie tak naprawdę. Mojito pokazało naprawdę mega, mega klasę. A co do wojny, ja mam jeden mały dylemat. Nie wiem, kto zazwyczaj pierwszy pada. Tak jak w Mojito padły dwie osoby, próbowałem dopatrzyć się, kto tam drugi padł. Za nic nie mogłem. Jeśli ktoś zobaczy, kto tam padł pierwszy i drugi, po pierwszy to mniej więcej wiem kto, ale drugi, no nie mam bladego pojęcia, kto tam padł. Natomiast tutaj to już w ogóle, bo wszyscy, wiecie, w kupce się zebrali i tak było. Tak, wyłączyłem sobie, to znaczy automatycznie wyłączyły się napisy i zapomniałem włączyć, proszę bardzo. I oto wszystkich mamy tutaj na jednym obrazku. I powiem tak, no tu naprawdę się sporo dzieje. Ja wiem, że to jest Samos, że to jest jeden z największych serwerów na razie, ale zastanawiam się i tak nad TBD, jak to będzie wyglądało wszystko w przyszłości, bo tam też się sporo gildii zgłosiło. Bo tam wiecie, no wszyscy pod PvP się teraz będą robili. I hajs GF-owi się będzie zgadzał. W ogóle nie mam Our Destiny i Our Destiny Junior nagranej Gildii Wojny, więc jeśli ktoś ma i chętnie by pożyczył, ja chętnie wymienię się. Oczywiście nie będzie to jakaś wymiana stratna dla tej osoby, która podeśle mi filmik. Zawsze coś tam pomogę. Jakiegoś tam lajka, komentarz, żeby ktoś inny też zobaczył kanał. Więc jeśli ktoś ma, bardzo chętnie, serdecznie poproszę, PW, zapraszam. Bo po prostu ja nagrałem, ale jakbyście zobaczyli jakość, to byście chyba się przeżegnali, naprawdę. Ja też. I szczególnie, że w grze nie było w ogóle lagów. Ale tak jak mówiłem, Gimbaza nazwa zobowiązuje. Wiecie dlaczego? Wszędzie wygrywali 100 do iluś, 100 do iluś. Ci musieli wygrać 101 do 25, no po prostu gimbaza. <laughs> Do zobaczenia do następnych wojen i powodzenia. Samos.